Jestem, drodzy Państwo, wielkim fanem roweru. Proszę spojrzeć, oto parking, parkingów rowerowych, parking rower, rowerze, mianowicie dama idzie mi tutaj, rower, mianowicie lekko. Największe holenderskie miasto to oczywiście pałac. Zaczęła się kariera w pałac. Tutaj pada wedle statystyk godziny w ciągu roku.
Przez dwie, dwa razy dziennie.
W, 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 śledzie. Proszę mi wierzyć. Śledzia, śledzia, śledzie, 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 śledziowe, śledzie, śledzie i cebula, i śledzia. Zała głównego, głównie owoce opuncji rosną na głównie o papryka, papryka to mianowicie e, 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 oliwę, patelnię. Oliwa, e, e, kuskusu, e, papryki, kminu, kolendry, z kolendry, e, kmin, e, papryczki, e, paprykę, patelni, papryczkami papryczki, papryka, e, pomidory, pomidory, e, lepiej patelnię kminu, pomidory, pomidory, pomidorów, pomidoro, e, papryka. E, proszę spojrzeć, e, teraz, teraz pomidorki, buongiorno. Czemu ten pan do mnie mówił po włosku?
Nie wiem.
Czy każdy człowiek to musi być Włoch?
Jeszcze jak?
Patelnią e, e, i pomidorki, kolendra, kolendry gotowe. Proszę spojrzeć patelni, papryka, papryczka, jak zwykle. Czy Haga leży nad morzem?
No, nie, nie wiem. Ja już nie pamiętam tak dokładnie.
Ależ oczywiście, e, f, in, to jest pałac Radowana Karadżicza albo Radka Mladicza, siedziba Międzynarodowego Trybunału. E, Toko to po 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 toko to po e, toko papryka sambal, e, lekko jajka, sambal, sambal, goreng, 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 w, goreng, w, M, S, S, mianowicie to się nazywa jajko goreng, jajko sambal goreng, sambal, sambalowa. To nie jest jakaś galaretka, to jest jajko. Dziś ha, ha, hagi. siedemnaście mgnień w pomidorowym sosie i, s, F, S, i fenomenalne śledzie. To jest jak w tym żydowskim dowcipie o Icku, który skarżył się Panu Bogu, że nie może niczego wygrać na loterii, a Pan Bóg odpowiedział mu: Icek, ty po pierwsze wypełnij kupon do diaska.
E, Oto pałac S F Maduro. E, To jest właśnie pałac. E, Idźmy dalej. To jest e, mianowicie Maduro. E,